To był najgorszy bieg, w jakim brałem udział w życiu. Nagle z drugiej strony nadjechał mi samochód, więc minąłem się z nimi naprawdę o milimetry. Beznadziejny bieg też się musi wydarzyć. Tak sobie właśnie dyskutowaliśmy teraz i ostatnie zawody w deszczu, które miałem, to było w 2021 roku, jak biegałem 800 metrów na bieżni. No z tym, że różnica była taka, że wtedy biegałem 2 minuty 16 sekund, a dzisiaj ponad pół godziny. Będzie to idealny test bieżnika nowych startówek. Dzień dobry. Jestem dzisiaj Jakubem w Ciechanowie, ponieważ znajdujemy się właśnie w tym mieście i mamy biegać 10 km na atestowanej, całkiem szybkiej trasie. Nasze morale, tak jak i temperatura na dworze, są coraz niższe. Wygląda to na razie kiepsko, ale chodźmy odebrać pakiet startowy. Prognozy pogody są bardzo słabe, pokazują, że będzie padać nawet mocniej, ponieważ start jest o 10, jest godzina 9:04. Mogę sobie tylko pluć w brodę, że dzisiaj rano, jak stałem przed szafą, to stwierdziłem, że nie biorę wiatrówki, bo po co, bo przecież zapowiadali dobrą pogodę. Bardzo pozytywnie. Chyba pobiegniemy na krótko jednak, bo to przecież wiadomo, że się zaraz zgrzeje, to nie ma co się ubierać jakoś ten, ale koszulkę założę z krótkim rękawem, a nie singlet. No i teraz pokażę Wam głównego sprawcę zamieszania, który mnie w sumie zachęcił do tego, żeby jednak pobiec w tych zawodach, bo chciałem je przetestować. Nowe trzewiki, to znaczy Brooksy Hyperion Elite 4 PB, których będę biegał drugi raz. Zobaczymy, jak się dzisiaj spiszą i czy będą dobrze trzymać na mokrym. Są białe, więc niestety, ale już się pogodziłem z tym, że prawdopodobnie zmienią swój kolor na stałe na szary. Coś o tych butach Wam więcej powiem później, jak będziemy wracali, jeżeli chodzi o dane, jak się spiszą. Na razie powiem Wam tylko tyle, że po pierwszym treningu odczucia miałem takie, że w sumie nie miałem odczuć. Nie wiedziałem, co myślę, ale biegałem tylko odcinki 300-metrowe. Na pewno są lekkie, dynamiczne i na pewno mają sznurówki te same, co mam w swoich Nike'ach Dragonfly'ach. Lubię je, bo one są takie karbowane. Dzisiaj nie jest jakoś turbo zimno.
Niestety musiał mnie opuścić, więc idę sam na start. Mam nadzieję, że zdąży, bo musi iść naokoło, żeby tam nagrać ten start. No a ja idę walczyć. Widzicie, jak mi buty chlupią? <laughs>
5, 4, 3, 2.
Hey. Yeah. Let me get everything straight. I'ma do whatever it takes. Getting it done any means, get rid of these snakes. Fuck it, I'm up in my stakes. Going all in like get rid of these breaks. Now I ain't never gonna break. Double my pace till I go down one of the greats. One of the greats, whatever it takes, whatever it takes. Hey, yeah. Clocked in, hitting the gym. Locked in, getting it in. Sweat poured over my skin. Pulling up, letting it spin. Hey. Yeah, let me get to it again. Do it for the kids that wish like him. Everybody starts somewhere, gotta let it begin. Championships, hey, I'm standing on shit. Strictly for the victory. Big Nick going big league. In the field with the lines like Siegfried. Move quickly, stay shifty. Anything so the bullshit miss me. Strapped up throwing shots like Frisbees. Let me get everything straight. I'ma do whatever it takes. Getting it done any means, get rid of these snakes. Fuck it, I'm up in my stakes. Going all in like get rid of these breaks. Now I ain't never gonna break. Double my pace till I go down one of the greats. Hey, one of the greats, whatever it takes, whatever it takes, whatever it takes. Staying awake, studying tape. Long nights thinking about finding escapes and how to take over everything that I face. Making mistakes, but it only made me better cause I learned on the path that I paved. Yeah, I had to earn every dollar I made. I'm starting to reign, underdog getting them slain. Yeah. Fuck it, I'll air it out, letting it bang. In buckets, I'm staring down, letting it hang. Bitches, I'm wearing out, getting exchange, yeah. Fuck it, I'll air it out, taking the rain. Get through the pain, watch everything change. I'm tearing down everything, breaking the chains.
Wróci natomiast z pamiątkowym medalem.
Witam. Wynik oczywiście no bez komentarza, około 35-30. Natomiast przez cały bieg myślałem o tym, tylko o tym, co powiem po tym biegu i swoje przemyślenia na temat całej imprezy. Uciekamy stąd po prostu jak najszybciej. To był najgorszy bieg, w jakim brałem udział w życiu. Najgorsze warunki, w jakich brałem udział w życiu, jeżeli chodzi o zawody biegowe. Było naprawdę fatalnie, uważam, ze strony organizacyjnej, to jest pierwsza kwestia, ale o tym Wam opowiem później. Mój występ był, uważam, na miarę moich możliwości, no i na miarę tego, co tu się dzieje, dlatego że już po tak naprawdę kilometrze ja biegałem chyba z 2 kilogramami dodatkowymi. Mówiłem, że ta trasa jest w miarę szybka. Uważam, że nie jest szybka, bo niestety, ale dużo było tych podbiegów mniejszych, większych. No, co prawda ostatnie 2 kilometry z górki można było troszeczkę nadrobić. No nie jest to trasa do robienia życiówek.
Ale chyba przerwiemy ten występ, bo chyba nam się zaraz rozwali mikrofon i spieprzamy do samochodu. Nagraj to! Kurwa! Ludzie, tak leje jak z cebra. Ja już skończyłem swój bieg, ale jeszcze dużo osób biegnie na dychę. A jeszcze niektórzy biegną tutaj półmaraton, więc w ogóle współczuję. Jesteśmy na parkingu i nie możemy wyjechać, no bo trwa bieg, więc pokrótce opowiem, co się działo od początku. Zaczynając od takiego bardzo ostrego zakrętu 90-stopniowego na samym początku, po to, że niestety, ale ruch nie był całościowo wyłączony na tym biegu. Prawy pas mieliśmy owszem wyłączony z ruchu, natomiast pas przeciwny nie. No i bardzo miło się biegało generalnie w towarzystwie tirów i wszystkich innych jadących szybko samochodów. Było to bardzo nieprzyjemne i momentami nawet niebezpieczne. Przez ostatnie 2 kilometry trasa biegła tak samo jak trasa piątki i wyprzedzając ludzi z piątki, nagle z drugiej strony nadjechał mi samochód, więc minąłem się z nimi naprawdę o milimetry. Znaczniki przez pierwsze 7 km absolutnie fatalnie były ustawione, totalnie rozjechane i totalnie, no nie miałem pojęcia w ogóle tak naprawdę po ile biegnę. Abstrahując od warunków pogodowych, bo na to nie mamy wpływu. Niestety, ale uważam, że jest to słaby bieg i bieg, na który no, nie wrócę, trasa nie sprzyja życiówkom. No i też minus taki, że ja tak naprawdę musiałem przez 9 km biec samemu. Również oznakowanie trasy uważam, że nie było zbyt dobre, bo były momenty, gdzie na przykład było rondo i były jakby 3 drogi, no i tak naprawdę tylko w jednej stał ktoś, jakby zamykając tą drogę, ale nie wiedziałem, czy mam skręcić w jedną, czy w drugą, więc byłem zdezorientowany naprawdę kilka razy. Na pewno no spoko, że się przetarłem i że popełniłem niektóre błędy, tak jak na przykład niezabranie ciuchów na zmianę. Na pewno da mi to nauczkę na przyszłość. Nie trzeba prania robić już. Teraz 4 tygodnie do biegu z radością. Natomiast jeśli chodzi o Brooksy i o moją opinię na ich temat, w sumie to już Wam mogę powiedzieć jedną rzecz. To, że bardzo dobrze się sprawdziły na mokrym i przyczepność była świetna, ani razu się nie poślizgałem, nawet na ostrych zakrętach. Bardzo pewnie się w nich czułem. Uważam, że są to buty dynamiczne, bardzo fajnie się w nich biega właśnie w tych tempach, tak jak ja dzisiaj, około 3:30 na kilometr. Natomiast potrzebuję testu na takiej prawdziwej dyszce, szybkiej, płaskiej, asfaltowej i w dobrych warunkach atmosferycznych, dlatego że ja miałem dzisiaj spaczoną opinię na temat tego buta. On zamiast ważyć 200 gramów, tak jak waży wyjściowo, no to każdy but dzisiaj pochłonął tą wodę i ważył pewnie 2, jak nie 3 razy więcej. Dobra, wszystko już wiem, chipa zwróciłem, czwarte miejsce Open 35:40, nawet netto. Do trzeciego zawodnika brakowało mi 40 sekund, zresztą ja go widziałem, ale on był no totalnie poza zasięgiem. Także taki to był typ biegu, ciechanowskie święto biegania dzisiaj, troszeczkę takie Okraszone złą pogodą i aurą. Beznadziejny bieg też się musi wydarzyć. Przypominam, że rok temu pobiegłem również beznadziejny bieg, bo zaliczyłem DNF-a na Praskiej Piątce, żeby później, lekko ponad miesiąc później się odkuć i pobiec mój najlepszy bieg na 5 km. Także pozdrawiam Was wszystkich i życzę udanego dnia.